Siemanko, Siemanko z tej strony Gajos, a to jest już 23 odcinek Minecrafta z modami. Tak, od tamtego odcinka y, wiele się zmieniło, znaczy może wiele się nie zmieniło, ale wiele się zmieniło w komentarzach, ponieważ naprawdę przyjęliście to do siebie, że, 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 że chcecie mi pomóc i naprawdę dostałem od was wiele, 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 wiele y, przydatnych informacji. I dzisiaj je wykorzystamy. Czyli, tak, może na początku. O Jezu, nie mogę wejść w drzwi. Czyli, tak, może na początku je wszystkie przeczytam. Ściszę sobie troszeczkę, ja tutaj grę. I tak, no to ja na początku przeczytam, Tutaj sobie zamknę, wejdę w notatnik, po sobie spisałem. I tak, e, maksym. Ich, ich będzie mało, tak, znaczy szybko przeczytam, więc nie martwcie się, to szybko minie. E, maksym zjawin napisał, wrzuć do kopiarki blok, di blok diaksów lub jakiś lapis, y to zobaczysz jak będzie się szybko kopiować. Łapkujcie, żeby widział. Y I tak, y nie zjadaj tyle złotych jabłek, bo mają dużo energii e EMC i jak je spalisz w tym tablecie nad crafting table, to jeśli wsadzisz czarną i czerwoną materię, pojawi się napis learned, y ale nie mamy czerwonej na materii, więc y teraz tak, maracraft89 i jak spalisz wystarczająco dużo złotych jabłek lub innych śmieci, to możesz y, to zamienić na, rzecz, na inną rzecz, jaką wcześniej włożyłeś po lewo i się pojawił napis Learned. Widzę dużo z tym, dużo mi podpowiadacie z tym jednym stołem, ale. Y, y, zaraz, zaraz. Y, PS, ja mam ulepszone na twoim save ten kolektor y, na MK3 i działa bardzo szybko. W kilka sekund masz mobi masz, masz mobius fuel. Jak włożysz do tego Energy Collector Glowstone, to ci się zacznie przerabiać na Mobius Fuel. O, zaraz sprawdzimy. Y, możesz się jeszcze wrócić do tamtego miasta w Naderze i pozbierać tamte rzeczy, co ich wcześniej nie wziąłeś, i też je spalić w tym tablecie. Okej, okay, zobaczymy. Y Chciałam Ci tylko zaproponować, żebyś nie zjadał tych złotych jabłek, tylko je spalał w tym tablecie nad Crafting Table, bo mają dużo energii. Jeśli po lewo wrzucisz czarną materię lub coś innego, ale ostatnio zajmujesz się materiami i pokażę Ci napis Learned, to jak spalisz te jabłka, to możesz zamienić je na czerwoną na czarną materię. O, spoko. Yy, ok, weźmiesz trochę... teraz podpowiedzi co mogę zbudować. Weźmiesz trochę drewna i tych niebieskich liści z krafta mogą być inne, ale te ładnie by wyglądały i zbuduj ogromne drzewo, na którym budujesz tajny pokój. Yy, nie mam pomysłów co tam można zrobić, ale coś wymyślę albo ty. To są wszystkie Mara Crafta 89. Jak chcesz... to już ostatni. Jak chcesz, to, to możesz zrobić taką kulę ze śniegu, bo masz go dużo i zrobić w niej taki jakby mały biom zimowy, na przykład śnieg bałwane, sadzonki zimowych drzew i jeziorko z lodem, e, spoko pomysł, naprawdę dzięki. I dzisiaj e, zabierzemy teraz, zabierzemy się za ten Glowstone. E, w, włóż do, glow, do, energy, do Energy Collector Glowstone, zobacz jak się przerabiać na, na Mobius Fuel. okej. Okay. To tak, to idziemy po... Idziemy popatrzeć do piekła. Z piekła mamy tutaj Glowstone. Idziemy tutaj do Energy Collector'a. To jest chyba to. Idzie tutaj. Teraz tak, teraz musimy odgadnąć. O! Patrzcie. O! Ty, patrzcie, jak fajnie się nam Mobbies Fuel. Na Mobius Fuel się przerobił. Ale teraz, co my z tym Mobbies Fuel zrobimy? Czekajcie, teraz tak. Musimy sobie wziąć Crafting Witch. Yy... I zobaczymy, co tu Mobius Fuel. Mobius Fuel. I z tego Mobius Fuel robimy dopiero Alternalis Fuel. Hmm. Alternalis Fuel, a mamy jeden. Alternalis mamy. Czyli tak, dobra. No to spokojnie, wiecie co? Ale to trzeba dużo tego Glowstone'a, więc yy, my sobie go pozbieramy. Czekajcie, mamy tutaj trochę. Mamy Glowstone Dust. Ok, dobra, no to tak no to skoro mamy to no to bo możemy sobie teraz wziąć um, kamień filozoficzny um, i teraz pójść do naszego crafting table i zrobimy sobie jeden um, alternalis fuel to jeszcze sobie no wiesz i teraz tak no to jeżeli już o tutaj mamy spoko to no to teraz tak Yy, zaraz, zaraz sprawdzimy jeszcze taką jedną podpowiedź fajną. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. I zrobimy sobie tutaj yy, glowstoney. Czyli tak. Tutaj robimy tak. Tutaj robimy tak. To dzielimy na pół. Dobra. Zostało nam dwa. To, czyli idziemy sobie jeszcze zrobić alternalic fuel. I zaraz zobaczymy jak to będzie. O, Glowstone mi robi. Przecież nie mieć tego glowstonea. Ty, super. Czekaj, damy jeszcze tutaj? Czemu, czemu mi to zeszło na dół? Aha, czyli to robi teraz Mobius Fuel, dobra. No, szybko, szybkie to to nie jest, ale tak myślę, że powiedzieliście mi to, ponieważ. Czekajcie, nie mogę tutaj wyłączyć deszczu, ok, nieważne. Myślę, że powiedzieliście mi to po to. Że, dlatego, że bo niektórzy mieli rozbudowane to i mieli, na, i mieli takie... Rozbudowane, nie wiem jak to powiedzieć, ale zaraz, prześpimy się, żeby deszczu nie było. Bo deszcz troszeczkę zmniejsza FPS-y u mnie. I tak, to tak, no to skoro mówicie tak, no to zrobimy sobie jeszcze blok diamentu. Weźmiemy sobie na przykład to, bo diamentów nam... No tak troszeczkę mamy ich dużo, więc można sobie zburżuazować sobie. Czyli tak, walimy tak, yy, tutaj to. Robimy jeden blok of diamond i stawiamy dookoła alternalis fuel. Hops, i mamy czarną materię. Teraz robimy sobie blok diamentu i zobaczymy, czy, czy naprawdę y, to tak szybko kopiuje. Lecz nie mamy tutaj żadnej energii i nie wiem, co tu zrobić. A mówiliście, żebym wsadził, żebym wrzucał jabłka tutaj? Czy co, żebym wrzucał jabłka? Mówiliście, no, żebym wrzucał tutaj jabłka, chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Chyba jabłka, dora nie będę już ich wrzucał. Teraz wsadzimy jabłka tutaj do y, Transmutation Table. Teraz... Czekajcie, teraz tak, co je przeczytam? Czyli tak. Teraz je, ja czytam jakby co, więc tak. Jeśli włożę do Energy Collector, to nie to. Yy, Wyrzuć do kopiarki blok diaksów, to nie. Yy, jak spalisz wystarczająco dużo jabłek lub innych śmieci, to możesz je zamienić na inną rzecz, jako wcześniej włoży, czy włożyłeś po lewo i pojawi się napis Learned. Super filmik, nie zjadaj tyle złotych jabłek, bo mają duże energii LEMC. Jak spalisz to jeśli już wsadzisz czarną przerwaną materię, pojawi się napis LERNT Czekajcie, no to czyli tak, jabłka wsadzamy tutaj? Ej, spaliło mi wszystkie jabłka. LOL. A! Czyli tak, wsadzamy tutaj LERNT Mamy tutaj energię MC. One dają duże energię MC, czyli jeżeli wsadzimy tutaj. O ja! Czekajcie. Jedna czerwona. Hmm... Troszeczkę jeszcze nie rozumiem, wiecie. Po lewo mamy, już mamy dużo MC czyli czarna materia daje dużo MC i wtedy z tego możemy wziąć dużo jabłek, ta? Tak! Tak! I na przykład dużo chleba. Rozumiem. Czy, czy warto poświęcić jedną czarną materię? Wiecie co, ja bym wolał poświęcić to taką. Jeden stack tego. Weźmiemy tak. Jeden stack y, jabłek. I trochę chleba. Albo weźmiemy tyle jabłek, ile mnie... Nie, weźmiemy sobie tak, jeden stack tego. Tak, o, jeden tak jabłek. U, mikrofon mi spadł, przepraszam. Przepraszam, i tak. Ale tego dużo idzie. Dobra, shift, shift, postakujemy sobie chlebek. Patrzcie ile chleba, patrzcie ile chleba. Nawet się nie mieści w flipunku. Dobra. Jest super. Czyli tak, mamy strasznie dużo chleba, już będzie jedzenia bardzo dużo. Czyli dzięki naprawdę... Nie wiem czy dobrze to zrobiłem. Nie wiem naprawdę, czy dobrze to zrobiłem, ale jedna czarna materia da się poświęcić. Czyli stawiam do tych chlebek, niech będzie sobie te EMC. I odniesiemy nasze jedzonko, więc już naprawdę mamy chleba na dużo odcinków. Yy, gdzie tu było te jedzenie? Nie zapomniałem Cię jedzenie wsadzałem. Chyba w drugim, chyba w drugim pomieszczeniu. Zaraz sprawdzimy, przepraszam was za ten mikrofon, naprawdę. Eee, jedzenie. I patrzcie, ile mamy jedzenia. Tutaj mamy to, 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 to. Tam już nam się robi Alternalis fuel Ok. Czy tak, Block of, block of diamond. Eee, teraz co możemy przepalić, żeby, żeby się szybko robiło. Wiecie co? Moim zdaniem możemy przepalić. Eee, tak, możemy zrobić sobie blok of diamond. To sobie zrobimy kilka tego. Chyba dwa tylko nam się uda, wiecie co? Chyba tylko dwa nam się uda. Czemu piecek wziąłem? Wziąłem niechcący. Dobra, nieważne. Ja chcę to oddać. Chcę oddać. No, w tym crafting table czy zawsze są ścinki. No, dobra. W tym crafting table czy zawsze muszą mi spać w PS, ale i pewnie i tak tego nie widzicie. Dobra, czyli tak, z dwa bloki of diamond. Zawsze nie trafiłem w coś. Ora, teraz wsadzamy jeden, raz, dwa. Strasznie dużo nam się energii robi. Zobaczymy jak będzie kopiować. To nie to, to nam kopiuje, czyli wsadzamy tutaj. No, wiecie co, za szybko... a przepraszam, a to przepraszam. No i co, kopiuje mi szybko. Czekaj. Jeszcze raz przeczytam. Wrzuć do kopiarki blog diaksów lub jakiś lapis. To zobacz, jak będzie się szybko kopiować. Yy, wiesz co ci powiem? No, zbyt szybko to się nie kopiuje, <grych> więc jednak Twój pomysł był yy, troszeczkę zły. Dobra, cóż, to wsadzimy tutaj jeden blok yy, diaksów, albo tutaj wsadzimy blok diaksa. Drzewo mi kopiuje, ale jest mało tej, mało energii, czyli yy, na razie nie będzie mi kopiować, czyli wsadzimy sobie może diament. Też gównianie kopiuje, to nie ma sensu. Naprawdę, to sobie wsadzimy tutaj jeden ten, staczek. Tutaj sobie zostawimy jedno drewno, żeby nam kopiowało. A my sobie przejdziemy, odstawimy nasze rzeczy. Widzicie, co, tam chyba mam troszeczkę złotych jabłek, zaraz wezmę. Czekajcie, odniesiemy drewna troszeczkę. Nasze drewno, co mieliśmy. Podnosimy nasze rzeczy, żeby ten... Tutaj był chyba kamień. Narzędzia kamienne. Narzędzia kamienne, tutaj mamy to. Po prostu ja lubię, jak mam porządek. Mam nadzieję, że wy też lubicie. To naprawdę jest przydatne, przydatne, przydatne. Zawsze możesz sobie odnaleźć coś tam, co chciałeś odnaleźć. Nie to, Don. sobie tutaj posegregujemy i sprawdzimy, ile mamy jabłek złotych tutaj. Kurde, patrzcie, ile mamy złotych jabłek. To czekajcie, skoro się już nauczyliśmy czarnej materii, to ciekawe, czy. Czarna materia tutaj zostanie, patrzcie. Hops? Hops? Tak! Została! Nauczyliśmy się jej. Patrzcie, możemy wziąć jedną czarną materię z jabłek. Dzięki, stary. Patrzcie, jak zaoszczędziliśmy, dostaliśmy jedną czarną materię i mnóstwo staków chleba. I to jedyne za półtora staka złotych jabłek, które możemy zdobyć za, za te, za ekspienie. Ja pierdzielę, ale się opłaca. Ludzie, dobra. Zobaczymy teraz tutaj, co u nas tutaj. Yy, mamy trzy mobius fuel. dobra, dobra. Lecisz jakoś tam powoli, co nie? Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Dobra, odniesiemy sobie nasze rzeczy. Odniesiemy sobie nasze rzeczy. Tutaj duże rzeczy już dużo. Czekajcie, sprawdzę czy wszystkie wasze koment czy wszystkimi waszymi komentarzami się Ten... Yy. Nie tej tyle to już mamy e, to, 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 to Jak włożysz do tego energy collector glowstone to też mamy e, Możemy wrócić do miasta w nederze Tak dzisiaj wrócimy do miasta w nederze e, I tak chowamy nasze rzeczy e, mam już jedną Mamy już jedną jed, Mamy już dwie czarne materie Spoko ludzie zarobi się naprawdę to To jest duży postęp Czyli tak dobra odniesiemy sobie nasze rzeczy E, to możemy sobie tutaj wstawić, nie, to sobie ładnie poukładamy, tutaj zostawiamy to, e, w surowcach zostawiamy to. ci muszę wyprostować ten Dobra, dobra, teraz idziemy do piekła tam, czyli tak, tutaj nie, nie ma, a co tutaj się dzieje? Mieliśmy, od, mieliśmy odkrywać tam te receptury, co, co przedtem... Dobra, to na następnym odcinku nagram też odcinek, więc będzie spoko. Oj, ciągle drzwi mylę, kurde. Dobra, idziemy, idziemy po nasze kurde, ne. Idziemy po nasze zdobycze, zdobycze. Dobra, gdzie ja jestem? Dobrze, mam wszystkie checkpointy, czyli możemy sobie iść powolutku. Polecimy sobie troszeczkę. O, szczur wielki, co ty tutaj robisz? Patrz jak zenchantowany, ale zenchantowany mam, no super. Co ty szczurze tutaj robisz? Wiecie co? Mam taką chrapkę na pozbieranie glowstone'a Ale czy to tam? O, Aaaa pomocy Patrzcie jak to jest kurde, jak to jest wysoko gdyby to, by, gdyby to nie było tak nad samym Nad samą lawą to bym chętnie pozbierał Czy ktoś przypomina sobie odcinek kiedy Kiedy kurde byliśmy w naderze i ja ciągle mówiłem, że Że ciągle, ciągle mówiłem, że zaraz pozbieramy Zaraz pozbieramy Zaraz kończymy zbierać ten glowstone Pewnie komuś się przypomina, o tam jest to miasto, dobra, lecimy tam Pewnie myślicie, że zaraz zginę, że upuszczę już co, ale tak nie będzie Kurde, lecimy do naszego miasta Pigmeny Patrzcie, mogę przyciągać pigmena do lawy, czekajcie Hop, hop, hop Hop, hop, hop Tego przyciągnę, hop, hop, o kurde Jak odleciał świniak Hop, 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 hop Dobra, koniec żartów Albo dobra, jeszcze troszeczkę o, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak daleko, nie tak daleko. Zaraz przyciągniemy sobie pigmena. <laughs> nie, ja nie chciałam tam. Dobra, nieważne, lecimy. Yy, I nie wiem co ja miałem... Ale po co my się tam mieliśmy wrócić? Yy, możesz się wrócić do tego miasta w niderze, pozbierać tam te rzeczy, co ich wcześniej nie wziąłeś i też je spalić w tym tablecie. Aha, dobra. A bez kitu przecież byśmy potem je odnawiali. Dobry pomysł. Uh hello, baby. Co tutaj mamy? Mamy tutaj jakieś rzeczy fajne. To sobie weźmiemy Glowstone'a, jeżeli pozwolisz. Weźmiemy sobie też tutaj e, troszeczkę tego. O, ale tego mnóstwo jest, o ludzie! Dlaczego to mi rozwala za jednym razem? Dlaczego to mi ciągle rozwala za jednym razem? Skoro ja nie chcę tego za jednym razem rozwalać. No, leć lasienku i leć. Co on w wodzie nie leci? Co to za frajer? Co to ma być, kurde? leć dobra. Pójdę sobie kulturalnie piechotą Właśnie, przy tym tego nie zebraliśmy To teraz możemy to zebrać Kurde, to u mnie wszystko Za jednym razem się rozwala tym kilowym, To jest mega ekstra kill off Więc naprawdę, jeżeli macie ten kilo, Wymiatacie Oczywiście wszystko, wszystko na jakiej paczce Gram macie w opisie, więc tutaj Patrzcie do opisu i oczywiście pamiętajcie, że to jest Na wersję 1.2.5, ja gram na 1.2.5 Dlatego, ponieważ Na 1.2.5 wyszła moim zdaniem najlepsza paczka Dobra, melonów chyba nie będziemy przypalać. Mamy coś tutaj, nic nie mamy. Zobie wrócimy tutaj. Ciekawe czy to możemy spalić, więc to sobie wezmę. Jeżeli pozwolicie. Kurde, ale rozróbę przedtem tutaj zrobiłem. Pamiętam te czasy. Dobra, koniec pitolenia. Nie będę tutaj... Wow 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 Jakie ściny, ja pierdziele, za szybko się świat generował. No dobra, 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 szybko, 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 szybko. No ta paczka modyfikacji naprawdę jest żrąca. Dostanę zaraz firebola. O kurde nie! O kurde nie! Zaraz ginę! O cholera! O człowieniu! O człowieniu, zaraz... Zaraz ginę, zaraz ginę. pop Ło, pop. Ale dostaniesz... Ale ci kurde ściste. ma to... O nie, o nie, o nie! W lawie jestem! Kurde! Jeszcze do tego ściny doszły. Dobra, teraz masz kurde, papę. Jebs. Nie Jeb, zaraz cię zbiję. Kurde, zaraz ginę, rozumiecie? Ja pierdzielę szybko, jabłko złote, jabłko. złote, kop, jabłko. kop, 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 kop. Jeszcze creeper? Co tu tu te creepery robią? One lawą. To z Elemental Creepers. Z, ele z Elemental Creepers. Dobra. Koniec pitolenia, lecimy sobie tutaj. Łup. Co tutaj mamy, co tutaj mamy? Jakiś nów? Jakiś znów fajne rzeczy? To wejdziemy sobie tutaj na górę. Jak widzimy... Ole go przyciągnąłem, ja pierdacze. No leć, leć, lesieńku, leć, leć. Co tam mamy? A, mamy tego skorpiona. Wejdziemy sobie tutaj na górę, jeżeli pan pozwoli. I zobaczymy, co mamy tutaj. Co tutaj mamy? Nie wiem, czy chce mi się tutaj włazić. O kurde mać, co to było? Dobra, to sobie pójdziemy tutaj powolutku. Powolutku, pociutku rozejrzymy się. Weźmiemy, oczywiście, Glowstone, bo nam jest potrzebny. Dobra, dobra. Zbieraj się, zbieraj się. Hop, hop, hop. Tam, tutaj nie byliśmy, tutaj nie byliśmy. <laughs> tutaj znów mamy jakąś wioskę osadnic osadniczą. Czyli taką malutką. Patrzcie, takie, na takich, tych. Tak, jakby wisiała w powietrzu. Widzicie to? Dobra, to weźmiemy sobie tutaj ten checkpoint. Yy, druga wioska, druga wioska, ok. Dobra, i teraz poszukamy sobie wejścia do niej, żeby nas tutaj nikt nie zaskoczył. Niemile widziany. Pewnie będą nich niemile widziany, ale cóż to powiem. Cóż na to zrobię. Dobra, od góry im wbijemy na chatę. I co to ma być? Co to ma być w ogóle? Co to ma być? Pytam się. To mają być jakieś korytarze kręte. Teraz, jak ja mam tutaj wejść? Ale słyszę tutaj, słyszę tutaj coś. Ło kurna, hata! Ty kurde ninja! Dobra, wejdziemy sobie tutaj. Wejdę sobie od góry, bo słyszysz, tutaj z obiaków. Dobra, siemanko. Siemanko, siemanko, siemanko. Niesprawdzianko. Dobra, dobra, dobra. A, kurde, dobrze tutaj się osadzi, osadzili. Ale ja sobie tutaj poświecę, bo i tak mam na was wywalone, bo i tak wygram z wami. Macie, kurde, pozbieramy przynajmniej coś, jakieś. Kurde, itemsy. Hop, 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 Mój zarobisty miecz nie ma lepszego. Hop, hop, hop. Jeb. Yeah. A, tutaj, tu, tu, tutaj mogłem wejść, ale dobra. Mają, kurde, na otwartej przestrzeni. Zobaczymy. Poświecę wam troszeczkę tutaj. O, pewnie i tak widzicie wszystko, ale dobra. O, tak. To jest to. Dobra, teraz schowamy sobie wszystko do naszego tego. Hop. Wszystko bierzemy stąd. Zegary, zegarki bardzo dużo dają energii, więc to jest się przyda. Co tutaj mamy? Coś do odkrywania. Dobrze. No to wszystko sobie przenosimy tutaj. A mój kręgosłup, dlaczego tak krzywo siedzę? Dobra. Szybko porozwalamy. Póki... Oj ojoj ojoj. Przepraszam bardzo panie, ale. garni się pan. Tutaj są strzały, w tym. Tutaj też wszystko możemy przenieść. Jeps. No kurde, co tutaj się dzieje? Impreza woli. Impreza woli. Hops. Rozwalamy wszystko to, co wzięliśmy, to rozwalamy i kurde, dzisiaj to oplądrujemy. I kurde, za zaciora go wziąłem szmaciora tego jednego. A masz, amasz, masz, a masz, masz, masz kurde. Jeszcze ty chcesz dostać? Dobra, rozwalamy to. Dobra, będę rozwalał każdą skrzyneczkę, bo naprawdę nie łapię się gdzie ja jestem w ogóle. To się wydaje takie małe, a to jest takie duże. No, come on, come on. Dobra. Rozwalamy to. Tutaj jeszcze mu zlejemy dupsko. Tutaj tu skrzynię oplądrowaliśmy, czyli możemy tutaj już wszystko schować do naszego... naszej kryjóweczki. Tutaj byli... tutaj nie, czekajcie. Zobaczymy czy tutaj wszystkie skrzynie oplądrowaliśmy. Ok. O, jabłek. Wiecie co? Opłacało się tutaj przyjść. Opłacało się. Ender Crystal, spoko. Dobra? Pamiętajcie, że jak widzieliście na, na początku dzisiejszego odcinka, że ja naprawdę czytam Wasze wiadomości, więc. Ech, kurde, dziękuję Wam bardzo i naprawdę, jeżeli wiecie, że czytam Wasze wiadomości, to naprawdę czyta, to naprawdę kute. Piszcie te rady, bo ja naprawdę je wykonuję. Jak widzicie, ja naprawdę ja się Waszymi radami yy, prowadzę, więc yy, nie ma żadnego przypału. Dobra, rozwalimy sobie tutaj. Tego kutaklesa rozwalimy. Co to ma być? A, ty kurde, za rok wyżed jeden. O, wow, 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 Co to będzie, co to będzie, co to będzie, co to będzie. Rozwalamy. Chyba już tutaj wszystkich. Chyba wszystkich już tutaj yy, zlałem, tak myślę. Chyba wszystkich już tutaj zlałem, ale widzę, że gdzieś też się kręci jeden, więc chyba gdzieś tu jest jeszcze spawner. Chyba że nie ma. Chyba że nie ma. Zobaczymy czy coś tam jest. Nie ma niczego. Nie ma niczego. Co to było za kurde wark? Hop, hop. Dobra, lecimy dalej. Zobaczymy co jest dalej. Jakieś tam mamy jeszcze struktury. Oczywiście będziemy chodzić do tego netheru. Struktury są spoko. Dobra, wiecie co? Moim zdaniem na ten odcinek to byłby już koniec. Moim zdaniem na ten odcinek byłby już koniec, więc y, dziękuję wam za uwagę. Ja sobie wrócę do domu i następny odcinek rozpoczniemy w naderze. Będziemy kontynuować naszą przygodę, więc dziękujemy wam za uwagę. Jeżeli film ci się spodobał, y, oceń go i e, oczywiście komentuj. Więc ja byłem Gajos. Dziękuję za uwagę i na razie.